Kurs wyższy. Przyjechał do mnie ze ślicznego małego miasteczka dawno niewidziany przyjaciel. Był w Warszawie po raz pierwszy w życiu. Przyjechał zaś w dziwnym celu. Maniak, wybornie wykształcony, esteta, duch piękny, człowiek wytworny. Uwielbiał rzeczy proste i w harmonii swej doskonałe. Pieścił piękną książkę jak kochankę. Kochankę czytał jak zajmującą książkę, oprawną, ślicznie w cielęcą skórę. Godzinami potrafił przyglądać się zachwyconym spojrzeniem zachodowi słońca, morzu lub renesansowym włoskim pałacom. Łatwo się tedy stać mogło, że rozburzone, roztłamszone, rozmierzwione, o grubych manierach życie nowoczesne, spanoszone i wrzaskliwie, źle ubrane, czytające zeszytowe romanse, nie kochające kwiatów i gardzące poezją, że zezowate jednym słowem życie wytrąciło z równowagi duszę zakochaną w pięknie i harmonii. Chciał uciec z takiego życia, jak człowiek, którego dobry i wytworny smak dotkliwie obrażono. Ucieka z podejrzanego domu. Skarżył się przede mną jak ptaszek, tak że mi się serce krajało. Widziałem, że jest to człowiek stracony, gdyż bardzo cierpi i ma duszę porwaną na strzępy, jak płat jedwabnej o tęczowych kolorach tkaniny. Płakał rzewnie na mojej piersi, ja zaś chętnie zaryzykowałem dla przyjaciela kamizelkę, bo łzy nie były krwawe, tylko kryształowe. Mój przyjaciel nawet płakać umiał pięknie. Uciec z życia. Dobrze, ale jak się to robi? Najprostszym sposobem byłoby samobójstwo. Mój przyjaciel jednak gardził samobójstwem jako aktem zbyt brutalnym, po którym się wygląda niewytwornie, bo albo wisielcowi język wygląda z ust, albo się ma rozwaloną czaszkę. Przyjaciel mój uważał samobójstwo za bandycki napad ludzkiego zwierza na spokojnego, udręczonego i zmęczonego życiem dżentelmena. Można jednak zginąć łagodnie, powoli. Można zgasnąć. Jednym słowem tak, że nikt nie zauważy i każdy powie, umarł jak należy. Jest to droga okrężna do śmierci. E, istnieją dwie takie drogi. Można zostać urzędnikiem państwowym albo literatem i łagodnie, niewidocznie, po pewnym czasie zgasnąć cichutko. Rzecz prosta z głodu. Żadnego z tych dwóch sposobów przyjaciel mój użyć nie mógł. Urzędnikiem nie mógł zostać, gdyż pisał bardzo prawidłowo po polsku i ludzkim językiem. Literatem zostać nie mógł, <clears throat> gdyż miał nieludzki wstręt do alkoholu. Sprawa stawała się zawikłana. Nie jest tak łatwo uciec od życia, jest to prawie tak trudno jak uciec od żony. To też jego ogarnęła melancholia, a mnie, który mu z duszy i serca chciał pomóc, zniecierpliwienie. Musi ostatecznie istnieć jakiś sposób na bezbolesny rozwód z życiem, na ucieczkę. Zaraz, zaraz. Jak to mówi poeta? Poeta mówi, miło snami uciec z życia. Jest więc sposób prześnić życie. Co to znaczy prześnić? To znaczy unieść się w jakiś sposób ponad rzeczywistość, w krainę marzenia i ułudy. Wzrok skierować ku regionom niewidzialnym, słyszeć tylko muzykę gwiazd, widzieć tylko fatamorgana. To wszystko razem, przetłumaczone na język pospolicie zrozumiały, znaczy, że trzeba zwariować. Wiadomo, że wariaci są to ludzie szczęśliwi. Dla takiego szczęśliwca bryła kamienia jest bryłą złota, patyk berłem, a marka pocztowa całym światem. Taki o niczym nie wie, nic ziemskiego go nie obchodzi. O wszystkim przeszłym zapomina. Trzeba więc łagodnie zostać wariatem, oszaleć, sfiksować i w ten sposób z padołu łez przenieść się w świat lepszy. Żyć nie żyjąc, a żyć pięknie i wytwornie wśród istot równie wytwornych, bo urodzonych z pięknego marzenia. Wyborny pomysł, zawołał mój przyjaciel. Zwariować, chcę zwariować za wszelką cenę. Zwariować. To się lekko mówi, ale jak się to robi? Życie wydaje się łatwą instytucją, a gdy przyjdzie co do czego, potyka się człowiek przy pierwszym zaraz kroku. Oto niby drobiazg. Uczciwy człowiek chce zwariować. No i co? W jaki sposób? Zaczęliśmy gorączkowo szukać sposobu na wariację. Najbliższa myśl była porada u lekarza. Panie, rzekł mój przyjaciel, ja chcę zwariować. Niech mi pan za wysokim honorarium powie, jak to można zrobić. Mam wrażenie, że to się już zrobiło, rzekł przerażony lekarz. Otóż to jest nauka tych mędrców. Trzeba więc było zdobyć błogosławiony stan szaleństwa sposobem domowym. Należało szukać długo, by chociażby przypadkiem natrafić na środek właściwy i niezawodny. Zaczęliśmy stosować wszelkie środki, które miały jakiekolwiek szanse, że zdołają zaćmić zdrowy mózg i przewrócić go do góry nogami. Oto powolny proces, jaki stosowaliśmy długo, niestety bez wybitnych rezultatów. Najpierw nauczyłem mojego przyjaciela gry w madżonga. Grał w niego dniami i nocami, ja zaś bacznie obserwowałem, czy mu już coś nie padło na mózg. Nic z tego.
Zastosowałem środek silniejszy i dałem mojemu biednemu przyjacielowi do przeczytania wszystkie moje książki, ale od razu. Skutków gwałtownych spodziewałem się po paru dniach. On czytał, czytał, bladł, czerwieniał, skręcał się z boleści, czasem zawył ponuro, czasem cisnął czymś ciężkim w moją stronę. Ale i na tym się skończyło. Zawiodłem go więc na premierę. Nazajutrz zaś kazałem mu jedną po drugiej przeczytać wszystkie krytyki o nowej sztuce. Przeraźliwość zdumienia może czasem zrodzić nagłe szaleństwo. Harmonia ducha mego przyjaciela musiała się wzburzyć niezmierną rozmaitością sądów. Znowu nic. Pokazało się, że zwariował tylko szczęśliwy autor. Mojemu przyjacielowi to nie pomogło. Ważyłem się na wielkie rzeczy. Mój przyjaciel zerwał z kochanką, wdział zgrzebną koszulę, wyspowiadał się, odbył dwutygodniowe rekolekcje, jadł tylko korzonki, pił tylko wodę i tak, odpowiednio przygotowany, wstąpił jako uczeń do Instytutu Teatru Reduta. Myślałem sobie słusznie, że jak mu tam każą przez rok przeżywać wariata, to jednak poczciwy chłopak przecież kiedyś zwariuje. I znowu nic z tego. Już się coś zaczynało. Przyjaciel mój bowiem rozmyślał godzinami na zadany temat. Czy w izbie wesela miotła ma stać po prawej czy po lewej stronie pieca. Ale go znowu odeszło. Nieszczęśliwy człowiek. Płakać się chciało, patrząc na jego bezużyteczne wysiłki. Ponieważ najłatwiej oszaleć na terenie teatralnym, zrobiliśmy go z wielką nadzieją na dobry skutek prezesem teatrów miejskich. Jeżeli na tym stanowisku w ciągu dwóch miesięcy nie zwariuje, w takim razie nic mu nie pomoże. To już amen. I znowu coś się już zaczęło dziać. Mój przyjaciel chwytał się nagle za głowę albo nagle wybuchał płaczem. Patrzyliśmy z radością, jak obliczając wpływy opery, wrzasnął, a potem zaczął tłuc głową o mur. I może byłoby się dobrze skończyło, gdyby nie to, że go wyleli z posady, bo się zaczął orientować w labiryncie i już się wiele nauczył. Szkoda byłby, zwariował z całą pewnością. Ha, nie ma innej rady. Tylko trzeba szukać sposobów bolesnych. Kazaliśmy mu obliczyć, ile ma zapłacić podatku za rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, a potem znaleźć ten urząd, gdzie należy ten oto podatek zapłacić. Przez pół roku liczył i obliczył, że ma zapłacić groszy osiemdziesiąt siedem i że ma je zapłacić w Siedlcach, a gdyby tam nie chcieli przyjąć, to w Grudziądzu. Już, już był bliski pomieszania. Zdrowa jednak natura przemogła i Znowu zaczął powracać do prawidłowego myślenia. Mózg jednak miał już od tych prób nadwyrężony. Najsilniejszy bowiem człowiek nie może bezkarnie przechodzić prób tak ciężkich i dotkliwych. Widoczną było rzeczą, że wieża jego myślenia zachwiana jest w posadach i że teraz trzeba będzie tylko małego, lekkiego pchnięcia, aby runęła w przepaść. Widać to było po oznakach zewnętrznych, bo bladł i chwiał się, kiedy na przykład czytał ustawę o ochronie lokatorów, wstępne artykuły polityczne, polemiki literackie lub wiersze. Znaczyło to, że go to wprawdzie nie przyprawia o obłęd zupełny, ale powoli miesza mu zmysły. Trzeba było pomyśleć o zadaniu mu ostatecznego ciosu. Przebłagawszy tedy z góry Pana Boga za zbrodnię, która się ma dokonać na uczciwym człowieku, ożeniliśmy go. Cel uświęca nawet tak potworne środki. Wolałbym tego zacnego chłopa zarżnąć tępym nożem. Cóż, trudno. Ożeniliśmy go z bardzo piękną aktorką, wiedząc, że kto jak kto, ale ta mu zada bobu. Sam fakt małżeństwa, operacja przeciwna ludzkiej naturze, może przyprawić umysł ludzki o szaleństwo. Cóż dopiero małżeństwo z piękną aktorką. To też yy, widząc, jak to małżeństwo szybko zaczyna wydawać owoce, yy, nie o dzieciach mowa, bo to by było za prędko, zacierałem z radości ręce. Jeśli mój przyjaciel wydoli w tym małżeństwie miesiąc, dwa, zwariuje tak dokumentnie, że miło będzie patrzeć. Straszliwego jednak pecha miał ten biedny człowiek. Żona aktorka uciekła od niego po dwóch tygodniach, bo bałwan zaczął z nią gadać o sztuce. Tego najbardziej cierpliwa aktorka nie zniesie. Ręce mi opadły. Nie ma rady na tego biedaka. Ten i ów czasem zwariuje i takiemu dobrze, ten zaś nieszczęśnik nie mógł zwariować w żaden sposób. A oto wybawienie przyszło nagle, niespodzianie, zupełnie z nieznacznych powodów. Jak już wspomniałem, przyjaciel mój nie był nigdy w Warszawie i teraz znał ją bardzo mało. Wałęsał się bowiem po niej, patrząc w bruk, jakby na nim chciał znaleźć swoje upragnione szaleństwo. Nie widział, co się dzieje dookoła niego. Chcąc go więc nieco pocieszyć w jego nieznośnej melancholii, łaziłem z nim po mieście. Kiedyśmy wychodzili z ulicy Marszałkowskiej w ulicę Widok, mój przyjaciel spojrzał przypadkiem i drgnął.
Co to jest? Zapytał słabym głosem, tocząc błędnym wzrokiem. To? Dom u zbiegu Marszałkowskiej i Widoku. Dom, na Boga. Gdzie my jesteśmy? W Warszawie, w stolicy. Mój przyjaciel chwycił się za głowę. Zwariuję, szepnął. Co takiego? Oj, zaczyna być dobrze. Czciciel harmonii i piękna dostał uderzenie kołem w głowę. Zorientowawszy się w sytuacji, poprowadziłem go na drugi koniec ulicy Widok i pokazałem dom, równie wspaniały, budowany przez rozpacz, zakonserwowany przez szaleństwo. Na bladej twarzy mojego przyjaciela zjawiły się wypieki. Dobrze idzie, pomyślałem. I z triumfem poprowadziłem go na ulicę Chmielną. Mój przyjaciel spojrzał i zatoczył się, ujrzawszy coś straszliwego. Parkan ohydny i przyczepiony do niego nowo zbudowany dom. Nieprawdopodobny dom, niebywały dom. Prędzej, prędzej, krzyknąłem. Biegliśmy prawie. To jest pałac Staszica, pokazałem mu z radością. Mój przyjaciel zrobił się siny, a na usta wystąpiła mu piana wściekłości. Patrz, tam naprzeciwko, na róg ulicy Słowackiego. Jezus Maria, jęknął przyjaciel. Ledwie się wlókł, coś mu w mózgu wyraźnie trzeszczało. Kiedy, kiedy go postawiłem twarzą przed gmachem seminarium państwowego, obok kościoła wizytek, z ust mojego przyjaciela wybiegł dziwny, niesamowity uśmiech. Straszna, odrapana jakby trądem pokryta rudera zwaliła mu się na piękny jego mózg. Odwróć się nagle, krzyknąłem. Odwrócił się i zawył. To jest dawny jakiś pałac, królewska jeden na jeden. Należy do kogoś z arystokracji. Ja też zasłoniłem oczy ręką, bo <clears throat> nie miałem zamiaru zwariować. A mogło się to zdarzyć, bo nie można bezkarnie patrzeć na trędowatego trupa domu. Prędzej, prędzej, przynaglałem. Powlokłem go na Saski Plac. To jest najpiękniejszy plac w Polsce. Spojrzyj. On spojrzał. Zgrzytnął zębami. Zapiał nagle jak kogut i dostał konwulsji. I ja zacząłem czuć powiew obłędu. Chciałem krzyczeć głośno, aby wywołać zbiegowisko i zawołać: ludzie, czy wam nie wstyd, aby na historycznym placu stała psia buda, w której sprzedają orzechy i wodę sodową? Rzućmy się na tę ohydę i rozrzućmy ją, cegła po cegle, bo się Francuzy łapią za brzuchy ze śmiechu, a Angliki kiwają głowami, przecierając oczy i szepcząc: to nieprawdopodobne, tego nie ma nawet u Murzynów. Ukazałem mojemu przyjacielowi panoramę z tego miejsca z widokiem na wieżę Świętego Krzyża. Postawił oczy w słup, a z gardła dobywało mu się bezsilne łkanie.
Pomyślałem, że jeśli takie cudowne czyni na nim wrażenie potworne niechlujstwo, to go łatwo dobiję szaleństwem, nie obdrapanym, lecz pielęgnowanym, obłędem, który padnie na jego poczucie harmonii i dobrego smaku jak głaz. To też wiele ciekawych pokazawszy mu po drodze rzeczy, zawiodłem go jak Wergil Danta na zbieg ulicy Jasnej i ulicy Sienkiewicza, gdzie obok Filharmonii wybudowano trzy przybytki. To się nie da opisać, to trzeba by zobaczyć. Zwariowany gmach teatru Komedia, wtłoczony między dwa olbrzymie domy. Dachy, wykusze, mury niskie i wysokie. Sto pięć stylów tworzą tak cudowną harmonię linii, dają efekt dla oka tak niebywały, że spojrzawszy na to cudo architektury, na ten obłęd nieprawdopodobny, chwyciłem się słupa latarni, aby nie upaść. A on? Mój przyjaciel, na którym nic nie sprawiało wrażenia, płakał jak dziecko. Potem ni stąd, ni zowąd zabulgotał, krzyknął, miałknął, zabeczał, a wreszcie roześmiał się przeraźliwie, wspaniałym śmiechem szaleńca i zwariował szczęśliwie. Dziękuję bardzo.